Heja wszystkim, dziś vlog numer dziewięć. Zaraz zrobimy sobie jeszcze taki szybki przegląd prezentów i tak dalej. You know, trzeba vloga urodzinowego zrobić i pokazać te prezenty, nie? I nie, nie mam kaca, bo nic nie piłem. Dobra, guys, jeszcze takie małe info parafialne. Ja bym chciał naprawdę bardzo podziękować Pawłowi i Hubertowi, którzy specjalnie wczoraj, jak byłem w pracy, specjalnie z Warszawy przyjechali do mnie do Żabki przywieźć mi prezent. That fuck, that was fucking cute and nice. Thank you so much. Pierwszy prezent to jest od mojego przyjaciela Piotrka w takim pięknym pudełku. Dostałem tak, dwie pary skarpetek. Pierwsze takie wpierniczki. Drugie czerwone wpierniczki. Perfum Nike. Dwie czekoladki. I do tego ta koszuleczka. Prezent od Huberta i od Pawła. Więc od chłopaków big merci. Naprawdę wielkie merci dla was, chłopaki. Do tego czekajcie, o. Takie skarpetki. Tu macie wzór oraz te skarpetki, które mam na sobie. Plus jeszcze byliśmy w McDonaldzie i postawili mi McDouble'a. <laughs> Od babci czekolada i pieniądze. Od rodziców ptasie mleczko i pieniądze. Od moich sióstr kalendarz adwentowy, który, tak jak mówiłem, będziemy nagrywać od piętnastego, bo jest dziesięciodniowy i żeby tak wiecie, codziennie po jednym okienku otwierać, to wychodzi, żeby od piętnastego zacząć, nie? I do tego brownie. I był tam taki słodki pingwin, tylko ja go nie umiem złożyć, bo mam kurwa autyzm. Teraz prezent od Matiego. Od Matiego. To jest taki karton i tam jest dziesięć żeli pod prysznic do mycia z Balea. Tak, z Balea, Balea. Każdy o innym zapachu. I tego się nie spodziewałem, ale to się nie zmarnuje. Ja uwielbiłam takie rzeczy. Oraz do tego kalendarz adwentowy z Balea i Balea Men. Uwaga, Bartek z przyszłości, bo tu mam jeszcze prezent od Pauliny. I od Pauliny dostałem merci, piankę do golenia, sztyft i wino, które już jest y, ruszone. No bo było wczoraj Fame M M A. A jeszcze wracając do prezentu od mojego przyjaciela Piotrka, e, był, było tam też Kinder Niespodzianka, e, tylko ona nie przetrwała czasu i Postu. I troszkę się pokruszyło, ale się nie zmarnowało. I chciałbym wam jeszcze raz wszystkim podziękować za live'a, że wysłaliście mi życzenia, gifty, donaty, jak to woli. E, To, że byliście ze mną przy odliczaniu, to było naprawdę that was fucking nice. Naprawdę that was fucking nice. Zaraz jeszcze otworzymy ten kalendarz, bo ja zawsze o nim zapominam przez to, że on tu wisi. <laughs> Właśnie ten kalendarz dostałem od urodziny, na urodziny na, od mojego szefa. Thank you guys wszystkim na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, prywatnie, przez S M S, na Whatsappie, kurwa. Nawet, tak jak mówię, Hubert z Pawłem przyjechali specjalnie z Warszawy na kilka godzin, żeby mnie zobaczyć, dać mi prezent. Kochani, that was fucking amazing, that was fucking nice, naprawdę było super, super urodziny to były, dziękuję wam naprawdę, love you, kocham was, dziękuję. A teraz jeszcze ten kalendarz z herbatą. Kurwa, takie zajebiste chuj cięcie. Eee, gdzie tu jest dziewięć? Gdzie tu jest dziewięć, dziewięć, dziewięć? O, u góry. Czekajcie, czy... Tu chyba coś innego. Jaka to jest herbata? Na bazie czerwonokrzewu afrykańskiego. What the fuck? E, reszta rzeczy z kalendarzy pokażę wam tak bez tego otwierania. Po prostu chciałem, żeby moja siostra otworzyła sobie kilka kalendarzy adwentowych. E, I tego po prostu nie nagrywałem, ale pokażę wam wszystkie rzeczy, które były w okienku numer dziewięć.
Tak się prezentują wszystkie rzeczy z okienka numer dziewięć. W kalendarzu z Kindera był ten mały kinderek, dałem go siostrze do zjedzenia. W zdrapce nic nie było.
Podsumowując, aż nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Dziękuję naprawdę jeszcze raz wszystkim. To były najlepsze urodziny w moim życiu. Thank you guys. Naprawdę dziękuję. Buziaki.